No, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, w drugim odcinku z serii Call of Duty 2. Opowiadałem wam w poprzednim odcinku, co to jest za gra. I dzisiaj zagramy sobie na bardzo, ale to bardzo ciekawej kampanii, a mianowicie na kampanii zatytułowanej Ani kroku w tył. Opowiadałem wam na poprzednim odcinku, co to znaczy, ale żeby była jasność, jeszcze raz wam powiem. Dobra, to było to. Mam naprawić przewód. Dobra, to ja wam może powiem, o co w tym chodziło. Ani kroku w tył. Chodziło tutaj mianowicie o to, że za czasów II wojny światowej nie można było cofać się w tył, czyli po prostu wycofywać się, jeżeli byliście w Związku Radzieckim. Po prostu wysyłano was na pewną śmierć, tak zwaną. A chodziło tutaj o to, że za czasów naszego ukochanego pana Stalina, nie żadnego ukochanego, było tak, że jeżeli wyście się wycofali podczas wojny, to was z CKM-a, przyjacielskiego CKM-a, przypominam, rozstrzeliwywano. Bo po prostu było to niedozwolone się wycofać. Tak, nie można było się wycofać, więc albo idziesz na pewno, więc tak, albo cię zabijają Niemcy, albo przeżywasz i dostajesz medale, albo się cofasz i po prostu umierasz, ale od swoich. A więc dobra, zaczynamy bez zbędnego pierdzielenia. Naprawić przewód. No, chyba tak. Poziom regular. Lecimy. Stalingrad 1942. Dobra, czekajcie, tylko poprawię troszeczkę mikrofon. Dobra.
Stalingrad, 1942.
O i filmik.
German forces, having reduced the city to rubble in a massive aerial bombardment, meet with heavy resistance as the Soviet Red Army throws its entire force into the defense of Stalingrad.
Dokładnie.
In the chaos of constant warfare, battle lines have dissolved. The ruins of the city have been divided up into hardpoints surrounded by no man's land.
Ja tylko przypominam, ja żadnej z tych misji już nie pamiętam.
The German tactical advantage of the mechanized blitzkrieg and its coordinated infantry and tank attacks is rendered useless in the concentrated street fighting. Threatened with execution if they retreat, the Soviet troops have no choice but to push forward into the bloodbath.
Oczywiście, bardzo dobre porównania, więc dobra, zaczynamy. 8 grudnia 1942 roku, nie wiem co to jest, czy to jest, nie wiem co to jest widzowie, czy to jest ciśnienie, napiszcie mi w komentarzach, o co z tym chodzi. Stalingrad śnieżny, minus 30 stopni, tak za tamtych czasów było nawet i tyle. Tu widzę, mamy znowu Mosina, dokumenty, widzę Lenina, tutaj mamy, ciekawe, tu jakieś odznaki chyba, kompas i chyba tutaj zapasowa broń. No chyba taka boczna, dobra. Straciliśmy kontakt ze swoimi towarzyszami, dobra, czyli będziemy po prostu naprawiać, dobra. O, 13. Dywizja Piechoty, szeregowy Wasilij Iwanowicz Kozłow, dobra. Widzowie, nie ma co się pierdzielić, zaczynamy. Okej.
Dobra, czyli mamy oczyścić... O, znowu kobieta. Ciekawe. Czyli mamy po prostu oczyścić wszystkie budynki z... Czyli mamy po prostu połączyć tutaj kabel, dobra. Okej, dobra, widzę, mamy strzałkę, czekajcie, bo... No tu wolę nie wyłazić, bo tu widzę, ktoś strzela. Czekajcie, co mam taką drugą broń? U, pepesza, dobra. Czekajcie, przejdziemy tu. Gdzie jest tam? O kurwa, bo tam jest CKM, dobra, dobra. Krysie, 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 krysie. O, zabrałem amunicję do pepeszki, dobra. Ale dobra, biegniemy, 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 biegniemy. O, tu chyba, a co tu trzeba zrobić? Czekajcie, bo tam są Niemcy. Kurna, nie wchodź mi w linię strzału! Widzisz, że strzelam, to po co mi wchodzić w linię strzału, debilu? Co mam zrobić? A, mamy połączyć kabel. Dobra, to prosta misja. Widzę, chyba będzie. Nie wiem, nie pamiętam tej misji, naprawdę. Ja ostatni raz tą misję grałem w 2017-16 roku. Więc ja byłem wtedy naprawdę młodym gówniarzem, wręcz, że tak powiem. Kto mnie rypie? Znowu. Tutaj jeszcze ktoś chyba. O kurde. O Jezu, nie, bo tam jest ten CKM! O kurde. Ja pierdzielę, co za debil ze mnie. Ja weszłem prosto pod ręce CKM, a jestem głupi jakiś. Cyk. Tam widzę kolejny był CKM, ale mu nie dałem. Tu widzę, bratek ma pepeszkę, ale... O kurde, grenade, grenade, grenade! Kurna, gin tam, no. Bo tutaj tędy się nie da przejść. Dobra, wiecie co, widzowie? Dla mnie nadal jest to tutaj troszeczkę za głośno. Bo ja widziałem na poprzednim odcinku, że dosyć słabo mnie słychać. O, teraz będzie lepiej. Bo nie, troszeczkę za cicho teraz jest. O, jest idealnie, dobra. O, ale w ryj dostał. O, ty, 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 zły, ty, ty, nie będzie mi tu żaden fryc, kurna, zabijał nikogo. O kurna, granat. O, tam widzę, mam kolejny kabel. O, i tu widzę ten klasyczny MG42. Dobra, widzę, trzeba wziąć pepeszę w ręce. O kurna, bo ja rany jestem. Kurde, no uwielbiam pepeszę, naprawdę, to jest taki klimacik, kurde, tego Związku Radzieckiego normalnie. Dobra, idziemy teraz iść. O kurna. O kurde! Ja nie wiem, czy ja tamtędy mam zejść, czy co? Z tego, co oni tu robią, to chyba tak, dobra. Nie, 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 nie! A pierdziele. Jak poleciał! Dobra, ciepem.
Dobra, schodzimy. A bo tu beczka jest planowana, dobra. Oj, kobietę mi! Kobietę będziecie mi zabijać, o wy kurna! Frycy zasrany, giń, kurna, mi nie będzie mi tu byle fryc, kurna, kobiety, kurna, zabijał. <laughs> Wiem, wczuwam się, dobra. Dobra, tutaj to się przyda coś na dystans. Kurna, znowu granat! Oj. Kurde, bo ja muszę pamiętać, żeby przeładować. Dobra, dawaj mi Mausera. Mauser to jest najlepsza broń. Na wszystko dobre. Mauser to moja ulubiona broń chyba w ogóle z czasów II wojny światowej. No po prostu jest najlepsza. No kurna, ile tych granatów tutaj lata, ty. Skoro oni mogą tak z tymi granatem latać... <gasps> Pepesza 40... Dawaj to, dawaj to, ale już. Uwielbiam. Wiecie co? To jest też pepesza taka, ale taka pepesza, taka bym powiedział lekko podrasowana, czy tam, nie, lekko podrasowana, tylko taka lekko, taka wczesna pepesza, o, bym mógł powiedzieć. Kurde, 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 kurde. Po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, za dużo tych granatów tam lata. No, tą pepeszę to też lubię, ona tutaj też robiła w tym Call of Duty, widzę, no, rozpierdziel. Kto mnie jeszcze rypie? Dobra, naprawiam kabel. Giniemy! No giniemy, kurna! O Jezu, ile ich tu jest! Kryj się, kryj się, kryj się, kryj się, kryj się, kurna! Giń! Frycu, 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 kurna, uwaga! Bo ja tu ukryć się muszę. Kurna, no co się, kurna! No sierżancie, czy ja mogę przejść dalej? No nie mogę, kurna, bo blokuje mnie. No kurna, dopiero jak zginął, kurna, to mogłem przejść. U, tu mamy Sturmgewehra, w sensie tfu, zwykłego Gewehra, widzę. No kto mnie jeszcze rypie tu, no? Dobra, reload. O kurde, bo tam jest fryc. No, no, ta pepesza, kurna, to pięknie, kurna, pięknie się nią walczy, o. O kurde, nie mam mamo, kurna. Co my tu mamy? <gasps> MP40. Dobra, dawaj mi MP40, kurna, uwielbiam. Jezus Maria, jedna z lepszych splów. Uwielbiam MP40. Ohoho, no i ten klim, no i to teraz możemy dopiero, kurde, zaczynać drugą wojnę światową, kurna, znowu granat. Dobra, naprawiaj to. O kurde, bo tu jest jeszcze fryc. Dobra. O, ty, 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 zły, ty, ty. O kurna, ile winni, o kurna, ile fryców. O, tu trzeba ze 3 granady rzucić. Jak polecieli? Polatali chyba sobie, dobra, naprawiamy. A co to jest? A to jest MP40, a, MG40. O, tam przy okazji jest jakiś fryc, to go zabijemy. Jezus Maria, ja kocham naprawdę tą grę. Tutaj ten wystrzał z tych gier, z tych karabinów jest taki fajny, mocny. No niesamowicie, to jest realistyczne. No kurna, nie rypi, kto mnie rypie w dupę?
Tam jest fryc. Dobra. O Jezus Maria, gra, kurw! Spadłem. Gryń! Ginie szmaro, maro, nieczysto! Dawaj mi to, dawaj mi te grenady. No z jednej strony kocham Call of Duty, ale z drugiej strony czasami wkurza. O ty, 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 ty. A co to jest? A komuś palce przenikają, kurna, przez ścianę. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że on tak będzie mnie rypał. I co on? Ja pierdzielę, ale się wystraszyłem. Giniemy, panowie Niemcowie, do piekła! Do piekła idziemy. Dobra, tam trzeba im fraga dać i tutaj zabić. Bo tu na mnie, kurna, wyskoczył. No, pięknie, kurna, normalnie jak... No ty, kurna, jeszcze w gewerze do mnie będziesz strzelał, kurna, ja w ogóle... Einer Spintmer? Nie wiem, co to znaczy, kurna, ja nie jestem Niemcem. Nie umiem czytać po niemiecku, ale nie jestem Niemcem. Wezmę se Sturmgewehra, co? No to jest nasz. Dobra, ja sobie wezmę... Ty, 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 ty! Dobra, no to tyle było z mojego Sturmgewehra. O Jezu, i tu widzę dużo ammo mam do tego. Dobra, no to mi się podoba. No to tak, to ja mogę walczyć, kurna, taką pepeszką, kurna. O kurde, o kurde, o kurde, o co się... No debilu, o co się chce... Kurde, czasami ta gra dziwna jest jakaś, ale dobra. Napierdupcamy w ciebie, panie, giniemy! O kurde, tu widzę, jest jakiś... O, a bo tutaj ja mam zejść, dobra. No to takie celowe jest, dobra. Naprawiamy. O, ty, bo tu cwele są! Cwele, kurna, frycy. Ja muszę czasami, ja w ogóle czasami się tu gubię, bo ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Dobra. O, ty kurna, będzie mi tu zabijał moich. Dobra, i gdzie mam iść? No, jestem. Nazywam... <gasps> Sticky bombs? Jakieś lepkie bomby wziąłem. Ciekawe. Dobra. O, mamy czołgi, widzę. O kurde, mamy czołgi. No to mamy niezły problem. Ty kurde, cwylu! Giń! O kurde, ale mnie poharatał. Dobra. Kurde, nie spojrzałem, a mógłbym widział, jaki mam cel. Dzień dobry, panie Niemcu. Giń, giń, giń! Maro, nieczysto!
Kurna, nie wiem, co ja mam teraz robić. Mam gdzieś iść. Mam jakieś czołgi chyba zniszczyć tymi lepkimi bombami, które wziąłem. Nie wiem, sticky to chyba To mnie znowu... Ty mnie rypiesz, cwelu, giń! Ta pepesza, tutaj ta taka zwykła, to jest kurna zarąbista broń. Bardzo mi się ona podoba. Bardzo klimatyczna i bardzo taka, wiecie, nie... No, ty... Kurna, nie to! Ale kurna, klimacik kurna jest. Jezu, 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 Jezu! Pomocy! Osłaniajcie mnie. Ludzie, róbcie coś. Czy to jakiś typ? Tu jest jakiś typ. Okej. I co? O kurde, żyjesz, żyjesz? Co? O kurna, czołg! Dobra. Nie wiem, mogę coś? Mogę? Dobra. O kurna, ile Niemców! Dobra, granat. O kurna, bo mi amunicji brakuje. A nie mam na co zmienić. No gincie! Gincie, mary nieczyste, kurna, i marnuję taką amunicję tylko. Nie. Nie, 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 nie! Po mnie! Kurna, nieźle. Sam się prawie zabiłem granatem, a ja nie miałem gdzie uciec. Czy to jakaś broń? Tu masz jakąś broń? Masz Gewera. Dobra. Może być i Gewer. Bo ja za pepeszę zamieniłem. To jestem durny jakiś. Ale są tu jakieś lepsze bronie? MP40. Co to jest za czołg? Kurde, czekajcie, może wam powiem, co to jest za czołg chociaż. Jako ciekawostkę. Ja lubię ciekawostki. To jest Panzer 2C. Panzer 2C to jest, czyli... Tak, to jest... A, przecież tu mam Panzer 2. To, a nie napisali, jaki to jest dokładnie, ale możecie wiedzieć ode mnie, to jest Panzer 2C. Dobra, o, widzę, mamy się odsunąć. Dobra, tu widzę, pan zginął. Halo, no. Przecież wysadziły chyba go te bomby. Kurde, co on robi? A, bo on będzie tam ciepnął bombkę. No, ładne podejście, muszę powiedzieć. No i teraz buchnie. Ładnie. Już jednego mamy, widzę. Tu jakieś, widzę, koło odpadło. W sensie napęd. Kurde, tam drugi pancer jest. Panzer 2 dokładniej. Szkoda, że tu nie ma żadnych Jezu, myślałem, że to pancer Shrek. Szkoda, że tu nie ma żadnych snajperek. No, no gini. Kurde, nie mogę. No jeszcze granat, serio? No to co się? Mogę tędy przejść? O, to jest Niemiec.
Są tu jeszcze jacyś? O, święty Mikołaj. O, tu są frytki, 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 frycy, frytki, frytki, dobra. Dobra, tego nie było, to się wytnie. Mamy tu jeszcze jakieś bronie. A wezmę se, kurna, Mausera. A co mi tam? Bo generalnie jeszcze muszę wam coś powiedzieć. Często u nas się mówi, że to jest sztucer w Polsce. To jest niepoprawna nazwa, tego się nie powinno nazywać sztucer. Ta broń się nazywa Mauser. Dokładnie. Ja zawsze mnie normalnie boli łeb, jak ja słyszę, że ktoś na to mówi Mauser. To jest Mosin? U, jak Mosin. To ja z wielką chęcią go wezmę. Mauser to jest moja ulubiona broń. Nie wiem, czy ja już o tym mówiłem. Chyba mówiłem wam w poprzednim odcinku. Ale Mosin, no w końcu jestem Rosjaninem, nie? No to chyba muszę walczyć Mosinem. Ogólnie zapomniałem, że mam jeszcze pepeszę. Na ten przykład. Kurna, co to było? Co to było? Nie wiem, nie widzę nic. A, bo mnie czołg ogłuszył. Ale czym on strzelił, jak on działa nie ma? To czy on działa nie ma? To się on ma tylko ten taki karabin, to czym on, kurde, strzelał? Z dupy? Czy to kurna artyleria była? Nie wiem, no jak już to artyleria, no taki Panzer 2C, no to chyba raczej nie byłby w stanie zrobić aż takiego boom. Kurde, ja marnuję amunicję. Do osłony, do osłony. No i mi uciekł jeszcze. O kurde, dobra, dobra, widzę, że stąd trzeba zwiewać. Może najpierw tamtego jeszcze zniszczę, bo widzę, tam jest gdzieś. To jest w ogóle kabel, ja nie powinienem tego kabla naprawiać? Nie wiem. Łociul! No, kurna, co ja robię? O, coś się, kurna, mnie jeszcze ten granat zabije. Dobra, nie ma gąsienicy. Brawo. Mamy jeszcze tylko jeden pancer 2 został. Czekajcie. On tu, ja w ogóle cały czas dostaję amunicję do tej pepesze, więc no, co jest, nawet nie ma nawet takiej przeszkody przeskoczyć, no to kurna jaja se robicie. Ja tu widzę potrzebny, gdzie Mosin. Kurna, bo oni go zaraz tam zabiją, a ten zamiast się kryć, kurna, to bierze na siebie cały ostrzał, tak jak ja teraz. O, ale headshotcik. Czy tam, nie wiem. No nie, bo to nie jest wróg. Nie ma. Cyk. Oj, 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 aj, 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 ale zrywam, ale zrywam. Dobra, widzę, trzeba smoka rzucić. Dobra, od osłony do osłony. Cyk. Nie, nie trafia? Jakiś taki trochę cieciowaty on jest, ale no dobra. Giń! Podłóż. Pięknie.
Kurde, nie trafiłem. Ciekawy jestem, ile ja to w ogóle Niemców już zabiłem. Dobra. Wracamy. Tu jest jeszcze Fryc. Idziemy. Dobijamy cię jeszcze. Gdzie mam iść? Ja tam mam iść? No i tam widzę, idą, to ja też tam idę. Nie wiem, czy my jakieś kółko zatoczyliśmy. O Boże, nie chcę mi się już tego czytać, ale dobra, macie, przeczytajcie sobie. A więc dobra, kolejna misja zakończona, widzowie. Wydaje mi się, że tutaj już sobie skończymy grać na dziś. Bardzo mi się dzisiaj generalnie podobało. Taki dzisiejszy drugi odcinek troszeczkę krótszy. A więc dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!